Drodzy archidiecezjanie, przeżywamy Triduum Paschalne, najpiękniejsze święta, najbardziej ważne i istotne dla całego chrześcijańskiego świata. Uczestniczymy w Passze Chrystusa, czyli w Jego przejściu z tego świata do Ojca, poprzez cierpienie, śmierć, zstąpienie do otchłani, zmartwychwstanie. Dotykamy tym samym najbardziej głębokich pokładów naszego człowieczeństwa, które same z siebie buntuje się przeciwko cierpieniu i śmierci. Chrystus przez to wszystko przeszedł. Swoją śmiercią niejako przypieczętował nieuchronność tego, przez co musimy przejść. Ale On, zmartwychwstając, jak zapowiedział dnia trzeciego, pokazał, że jest zwycięzcą śmierci, zwycięzcą wszelkiego zła i grzechu i szatana. I tym samym dał nam nadzieję, że jeśli my jesteśmy z Nim złączeni poprzez chrzest, poprzez wierność Jego nauczaniu, także razem z Nim dostąpimy chwały wiecznej. Ta chrześcijańska nadzieja daje nam radość. Nasze serca przenika pokój. Pokój, który udziela się naszemu wnętrzu, ale który promieniuje na każde nasze spotkanie z innymi. I właśnie takich pięknych świąt, pełnych nadziei, radości, pokoju i braterstwa, nadziei właśnie. Życzę Wam, moi drodzy, z całego serca. Niech to będzie czas radości przeżywanej w kręgach rodzinnych, w domowym cieple, ale także w kręgach przyjaciół i różnych wspólnot, wśród których znajdziemy się przez te święte dni. I niech ta radość paschalna, wielkanocna w Was trwa, nie tylko przez te święta, które są naszą wielką radością, ale jak najdłużej, bo chrześcijanin samej swej istoty, włączony w Chrystusa zmartwychwstałego, jest i musi być człowiekiem nadziei. Z całego serca wszystkim Wam, moi drodzy, szczęść Boże.